Informują, znaczy przedstawiają takie stanowisko, że uchwała, która dotyczy zamiaru przekształcenia szkoły podstawowej w Rozalinie z oddziałem przedszkolnym, dla tych osób, które przedstawiają pismo, jest niekorzystna i nie zgadzają się z tym stanowiskiem. Nie wiem, czy jest sens odczytywania tych pism, ponieważ, tak jak mówię, myśmy już opracowali swoje stanowiska, były, były zebrania, znamy stanowisko nauczycieli, mieszkańców i wszystkich innych.
Połączonej komisji.
I, i komisji, tak, komisji.
Jak pani powie, jakie było stanowisko połączonej komisji?
Odbyły się, odbyło się głosowanie, było trzy komisje w jednym dniu, czyli piętnastu radnych. I wyniki głosowania?
No tak.
To stanowisko zostało odrzucone, tak.
Zostały odrzucone.
O zamiarze, o przekształceniu.
O, przekształ- o przekształceniu.
Także pan wójt, jeżeli chce coś w tej sprawie powiedzieć, który też już wszystko wyjaśniał, proszę.
Dla równowagi, skoro pisma nie będą czytane, stanowisko rodziców jest wiadome, stanowisko nauczycieli jest wiadome, moje stanowisko jest wiadome, więc no, nie będziemy się już teraz przekonywać. Radni podejmą decyzję. Ja tylko bym chciał się odnieść do pisma rodziców, bo ja je wczoraj przeczytałem. Nie ukrywam, że nie bardzo mogłem później zasnąć. Tak sobie myślę, że gdybym ja wiedział z półtora roku wcześniej, że jestem takim złym wójtem, to pewnie bym nie startował, więc nie wiem, no jak mam się <laughs> inaczej do tego odnieść. No naprawdę, zarzuty, że przeze mnie nie ma dzieci w gminie, no to staram się, no. Staram się, co mogę. Szanowni Państwo, no, nie będziemy się teraz kłócić, tak? Stanowiska są wiadome. Bardzo proszę radnych o głosowanie, wyrażenie swojej opinii. I życie toczy się dalej, tak? Dziękuję.
Szanowna Rado, uchwała numer czternaście przez sto dwadzieścia trzy przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego w sprawie zamiaru przekształcenia szkoły podstawowej w Rozalinie z oddziałem przedszkolnym. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt dziewięć litera H ustawy z dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, artykuł osiemdziesiąt dziewięć ustęp jeden ustaw, ustęp dziewięć w związku z artykułem dwadzieścia dziewięć ustęp jeden punkt jeden oraz artykuł dziewięćdziesiąt pięć ustęp dwa ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja tysiąc sto czterdzieści osiem z późniejszymi zmianami, uchwala się co następuje.
Paragraf pierwszy. Z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku zamierza się przekształcić Szkołę Podstawową w Rozalinie z siedzibą Rozalin dwadzieścia dziewięć o strukturze organizacyjnej klas jeden osiem z oddziałem przedszkolnym w Szkołę Podstawową w Rozalinie o strukturze organizacyjnej obejmującej klasy jeden trzy z oddziałem przedszkolnym. Paragraf drugi. Uczniom od klas cztery z obwodu przekształconej Szkoły Podstawowej w Rozalinie zapewnia się możliwość kontynuowania nauki w Szkole Podstawowej imienia Rzeczpospolitej Norwidowskiej w Strachówce z siedzibą przy ulicy Kmiecińskiego trzy. Paragraf trzeci. Zobowiązuje się wójta gminy Strachówka do dokonania czynności niezbędnych do przeprowadzenia przekształcenia, w szczególności do zawiadomienia rodziców uczniów Mazowieckiego Kuratora Oświaty oraz do wystąpienia do Mazowieckiego Kuratora Oświaty o wydanie opinii dotyczącej przekształcenia Szkoły Podstawowej w Rozalinie. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Strachówka. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i użycie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowanie w toku. piętnastu radnych jest na sali. piętnastu radnych głosowało, wzięło udział w głosowaniu. Za podjęciem uchwały pięciu radnych, przeciw ośmiu, wstrzymujących się dwóch. Informuję, że uchwała została odrzucona. Punkt ósmy porządku obrad. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę numer siedemnaście przez sto dwadzieścia osiem przez dwa tysiące szesnaście Rady Gminy Strachówka z dnia trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku w sprawie stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych na cele niezwiązane z potrzebami zarządzania drogami lub z potrzebami ruchu.
No, to teraz trzeba to zmienić. O, tutaj może zmienić, co? Może niech, niech Panie wójcie, może pan zechce powiedzieć na temat tego, tej uchwały za zajęcie pasa drogowego? Bo
Pan Styś na komisjach na tych wspólnych mówił.
tak, już w, w tej chwili nie ma go.
Szanowni Państwo, wpłynęło do nas pismo y, związane z tym, że stawka nasza jest za duża, tak?
Czyli to będzie sto dwadzieścia trzy.
Dlatego no, wpłynęło to z pewnością do, do wszystkich gmin, y, które jakby wykraczają poza te widełki. Y, no, wynika to z, z ustawy, tak?
Momencik tylko.
Zmieniono widocznie, nie wiem, w trosce o rozwój Infrastruktury telekomunikacyjnej, teleinformacyjnej. Rząd odgórnie postanowił obniżyć te stawki w gminach w celu może większego rozwoju. W każdym razie no, nasza stawka w tym punkcie była za wysoka, więc teraz będzie niższa, no, będą niższe dochody z tego tytułu. No ale cóż, no, nie dyskutujemy, tak?
Poczeka pani minutkę?
Dziękuję bardzo.
Minutkę.
Musimy zmienić numer uchwały. Okej. Robimy. Które? Służebności będzie sto dwadzieścia pięć. No.
Mhm.
Już.
Tylko pamięta pani o tym numerze, że inny jest. Mhm.
Szanowna Rado, uchwała nr czternaście przez sto dwadzieścia trzy przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku zmieniająca uchwałę numer siedemnaście przez sto dwadzieścia osiem przez dwa tysiące szesnaście Rady Gminy Strachówka z dnia trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku w sprawie stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych na cele niezwiązane z potrzebami zarządzania drogami lub potrzebami ruchu. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt osiem ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami oraz artykuł czterdzieści ustęp osiem ustawy z dnia dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku o drogach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące osiemnastego roku, pozycja dwa tysiące sześćdziesiąt osiem z późniejszymi zmianami uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr siedemnaście przez sto dwadzieścia osiem przez dwa tysiące szesnaście Rady Gminy Strachówka z dnia trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku w sprawie stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych na cele niezwiązane z potrzebami zarządzania drogami lub potrzebami ruchu, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego z dwa tysiące szesnastego roku, pozycja dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. W paragrafie dwa ustęp trzy otrzymuje brzmienie. Do elementów pasa drogowego niewymienionych w ustępie pierwszym i drugim ustala się stawkę opłaty za każdy dzień zajęcia jednego metra kwadratowego pasa drogowego w wysokości dwóch złotych z zastrzeżeniem ustępu trzy a. Punkt drugi. W paragrafie drugim po ustępie trzecim dodaje się ustęp trzy a w brzmieniu. Za zajęcie jednego metra kwadratowego pasa drogowego w celu umieszczenia obiektów i urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej ustala się stawkę opłaty w wysokości dwudziestu groszy za każdy dzień zajęcia. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Strachówka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Proszę o przystąpienie do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na sali obrad jest czternastu radnych. Zatem w głosowaniu wzięło sto procent radnych. czternaście osób jest za podjęciem uchwały. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Punkt dziewiąty porządku obrad. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę nr dziesięć przez osiemdziesiąt siedem przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Strachówka z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie nabycia nieruchomości położonej w Strachówce przy ulicy Cypriana Kamila Norwida sześć, lokal trzy. Pani sekretarz, proszę o krótką informację.
E, tutaj, e, e, tutaj ta zmiana wynika z tego, iż e, w poprzedniej uchwale była podana tylko ogólna księga wieczysta e, dla nieruchomości, a dla lokalu jest e, odrębna księga wieczysta i trzeba było ją uzupełnić.
Czyli takie formalne poprawki. Dziękuję bardzo. Szanowna Rado, uchwała nr czternaście przez sto dwadzieścia cztery przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmieniająca uchwałę nr dziesięć przez osiemdziesiąt siedem przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Strachówka z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie nabycia nieruchomości położonej w Strachówce, ulica Cypriana Kamila Norwida sześć, lokal numer trzy. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt dziewięć litera A ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr dziesięć przez osiemdziesiąt siedem przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Strachówka z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie nabycia nieruchomości położonej w Strachówce, ulica Cypriana Kamila Norwida sześć, lokal numer trzy, paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Wyraża się zgodę na nabycie na rzecz gminy Strachówka prawa własności samodzielnego lokalu użytkowego numer trzy o powierzchni dwanaście i pół metra kwadratowego wraz z pomieszczeniem przynależnym w piwnicy o całkowitej powierzchni użytkowej obu pomieszczeń dwadzieścia siedem przecinek sześćdziesiąt dwa metra kwadratowego, stanowiącego odrębną nieruchomość, dla której to nieruchomości Sąd Rejonowy w Wołominie, czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzi księgę wieczystą numer W A jeden W przez zero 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 cztery osiem cztery sześć trzy przez trzy położonego w budynku przy ulicy Cypriana Kamila Norwida sześć w miejscowości Strachówka wraz z udziałem stanowiącym dwadzieścia siedem przez tysiąc trzysta trzy w części działce gruntu numer dwieście trzydzieści jeden o powierzchni zero przecinek czterdzieści dziewięć hektara oraz we współwłasności części wspólnych budynku i jego urządzeń, które nie służą do wyłącznego użytku właścicieli poszczególnych lokali, dla którego Sąd Rejonowy w Wołominie, czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzi księgę wieczystą numer W A jeden W przez zero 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 cztery osiem dwa siedem dziewięć przez sześć.
Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Strachówka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie rączki. I elektroniczny przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Y, Trzeba będzie powtórzyć głosowanie, bo pan Gawor nie został zalogowany jeszcze raz.
Tak, zatem y, przystąpimy do ponownego głosowania, ponieważ na sali wcześniejszej uchwale nie było jednego radnego, który teraz y, dotarł i musi zostać jeszcze raz zalogowany. Zatrudnił panią sołtys. Y, przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za?
I jeszcze chwileczkę, chwileczkę, mhm, bo...
Chwilkę, tak? No właśnie, to przez ten internet, który, który nam kuleje od samego początku.
Nie, nie, po prostu jak państwo wychodzicie i wchodzicie, nie wszystko się udaje.
Po pół godzinie takich poważnych spraw należy się humoru trochę.
Jeszcze raz już. No nic, bo to... Mm, dwadzieścia siedem. Można już do głosowania.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o przystąpienie do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. W głosowaniu wzięło udział piętnastu radnych, za podjęciem uchwały piętnastu. Także jednogłośnie dziękuję, została uchwała podjęta. Punkt dziesiąty porządku obrad. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu dla nieruchomości stanowiącej współwłasność gminy Strachówka. Szanowna Rado, macie Państwo tutaj w swoich materiałach następną autopoprawkę dotyczącą tej właśnie uchwały. Wcześniej podjęta uchwała została przygotowana przez gminę Natomiast Orange naniosła nam poprawki, które uwzględniliśmy i one są już zanotowane w tych uchwałach, które Państwo mają. Przystąpimy do przegłosowania autopoprawki. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem autopoprawki? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Autopoprawka została przyjęta jednogłośnie. Zatem przechodzę do uchwały nr czternaście przez sto dwadzieścia pięć przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości stanowiącej współwłasność gminy Strachówka. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt dziewięć litera A ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw dwa tysiące dziewiętnastego roku pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, artykuł trzynaście ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami, Dziennik Ustaw dwa tysiące dwudziestego roku pozycja sześćdziesiąt pięć oraz artykuł dwieście osiemdziesiąt pięć i trzysta pięć ustawy z dnia dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego Kodeks Cywilny, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku pozycja tysiąc sto czterdzieści pięć uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy, ustęp pierwszy. Wyraża się zgodę na ustanowienie na rzecz Orange Polska S A w Warszawie służebności przesyłu na części nieruchomości o powierzchni dwieście dziewiętnaście metrów przecinek siedemdziesiąt cztery metra
dwieście osiemnaście.
o powierzchni dwieście osiemnaście przecinek dwadzieścia cztery metra kwadratowego stanowiącej działkę numer dwieście trzydzieści jeden w obrębie zero zero osiemnaście Strachówka o powierzchni zero przecinek czterdzieści dziewięć hektara uregulowanej w księdze wieczystej K W W A jeden W przez zero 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 cztery osiem dwa siedem dziewięć przez sześć prowadzonej przez Sąd Rejonowy w Wołominie, czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych, będącej we współwłasności gminy Strachówka tysiąc sto czterdzieści pięć przez tysiąc trzysta trzy części celem posadowienia i eksploatacji urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej oraz urządzeń towarzyszących. Ustęp drugi. Służebność zostanie ustanowiona na czas nieoznaczony i będzie polegała na punkt pierwszy. Prawie posadowienia na nieruchomości opisanej w ustępie pierwszym studni kablowych, linii zasilającej energetycznej i podziemnych linii kablowych w pasie gruntu obejmującym łącznie dwieście osiemnaście przecinek dwadzieścia cztery metra kwadratowego nieruchomości. Prawo do swobodnego dostępu i korzystania z nieruchomości ograniczać się będzie do korzystania z części gruntu opisanego w ustępie pierwszym. Przebieg i usytuowanie urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej określa załącznik mapowy. Punkt drugi. Obowiązku właściciela nieruchomości powstrzymywania się od działań, które uniemożliwiłyby dostęp do urządzeń przesyłowych wybudowanych przez przedsiębiorcę. Punkt trzeci. Prawie wstępu, przechodu, przejazdu, swobodnego dostępu do urządzeń telekomunikacyjnych w każdym czasie, w tym dokonywania remontu, konserwacji, eksploatacji, naprawy i rozbudowy urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej w obszarze opisanym w ustępie pierwszym powyżej. Paragraf drugi. Ustęp pierwszy. Wyraża się zgodę na ustanowienie na rzecz Orange Polska S A w Warszawie prawa użytkowania na części nieruchomości o powierzchni jeden przecinek pięćdziesiąt metra kwadratowego stanowiącej działkę numer dwieście trzydzieści jeden w obrębie zero zero osiemnaście Strachówka o powierzchni zero przecinek czterdzieści dziewięć hektara, uregulowanej w księdze wieczystej K W W A jeden W przez zero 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 cztery osiem dwa siedem dziewięć przez sześć prowadzonej przez Sąd Rejonowy w Wołominie, czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych, będącej we współwłasności gminy Strachówka w jeden jeden cztery pięć przez tysiąc trzysta trzy części celem posadowienia i eksploatacji urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej. Ustęp drugi. Użytkowanie zostanie ustanowione na czas nieoznaczony i będzie polegało na punkt pierwszy. Prawie posadowienia na nieruchomości opisanej w ustępie pierwszym szafy kablowej O N U w pasie gruntu obejmującym łącznie jeden przecinek pięćdziesiąt metra kwadratowego nieruchomości. Prawo do swobodnego dostępu i korzystania z nieruchomości ograniczać się będzie do korzystania z części gruntu opisanego w ustępie pierwszym. Przebieg i usytuowanie urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej określa załącznik mapowy. Punkt drugi. Obowiązków właściciela nieruchomości powstrzymania się od działań, które uniemożliwiłyby dostęp do urządzeń przesyłowych wybudowanych przez przedsiębiorcę. Ustęp trzeci. Punkt trzeci. Prawie wstępu, przechodu, przejazdu swobodnego dostępu do urządzeń telekomunikacyjnych w każdym czasie, w tym dokonywania remontów, konserwacji, eksploatacji, naprawy i rozbudowy urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej w obszarze opisanym w ustępie pierwszym powyżej. Paragraf trzeci. Ustanowienie służebności przesyłu użytkowania nastąpi za jednorazowym wynagrodzeniem określonym przez rzeczoznawcę majątkowego, powiększonym o podatek od towarów i usług. Paragraf czwarty. Szczegółowe warunki służebności określone zostaną w umowie zawartej w formie aktu notarialnego o ustanowieniu służebności przesyłu. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Strachówka. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wyniki głosowania następująco wyglądają. Za podjęciem uchwały czternastu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się jeden głos. Dziękuję, uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu jedenastego porządku obrad. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie określenia wymagań, jakie powinien spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie ochrony przed bezdomnymi zwierzętami oraz prowadzenia schronisk dla bezdomnych zwierząt, a także grzebowisk i spalarni zwłok zwierzęcych i ich części na terenie gminy Strachówka. Pani radna powiatowa Magdalena Zalewska.
Nie, nie.
Pani pracownik gminy Strachówka.
Kierownik referatu.
Kierownik referatu.
Szanowni Państwo Radni, tak jak rozmawialiśmy na komisjach, ustawa o utrzymaniu w czystości, a dokładnie artykuł siedem, ustęp trzy, Odczytuję ten artykuł. Rada Gminy określi w drodze uchwały wymagania, jakie powinien spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia. Czyli nie ma tu słowa powiedzianego, że może określić. Jest to obowiązek nałożony przez Radę Gminy. W związku z tym została przedstawiona Państwu uchwałą, którą, której treść odczytała Pani e, Przewodnicząca i proszę o jej podjęcie.
Skonsultuję z panią mecenas. Szanowna Rado, tutaj na wstępie chciałam zapytać, czy, czy przegłosujemy nieodczytanie całej uchwały, tylko podstawę prawną. Kto jest za nieczytaniem uchwały?
Mieliśmy to na komisji, nie?
Kto jest za nieczytaniem uchwały? Za nieczytaniem.
W całości, w całości.
Dziękuję. W całości. W całości, tak. Dziękuję bardzo, jednogłośnie. Zatem uchwała numer czternaście przez sto dwadzieścia sześć przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, która obejmuje siedem paragrafów. W sprawie określenia wymagań, jakie powinien spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie ochrony przed bezdomnymi zwierzętami oraz prowadzenia schronisk dla bezdomnych zwierząt, a także grzebowisk i spalarni zwłok zwierzęcych i ich części na terenie gminy Strachówka. Na podstawie artykułu siódmego ustęp trzeci ustawy z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Ustaw dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja dwa tysiące dziesięć z późniejszymi zmianami, w związku z artykułem osiemnastym ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, uchwala się co następuje. No i na podstawie podjętej tutaj jednogłośnie, że, że nie będziemy czytać. Uchwała jest do wglądu. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? W głosowaniu wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały głosowało piętnastu radnych. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dwunastego porządku obrad. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez adwokat Renatę Sutor z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Jako wniesienia Sejmu. Tak. Panie Przewodniczący, proszę bardzo.
Może ja tylko pokrótce przedstawię. Ta petycja była rozpatrywana razem z petycją z szóstego grudnia na jednej komisji i później na połączonych komisjach. Szczegółowo było opisane, przedstawiona była, przedstawione były te petycje. Jest to, jest to dosyć duży zakres, żeby teraz to omawiać. I poproszę tutaj Panią Przewodniczącą o uzasadnienie tych petycji, które są dołączone do, do tych uchwał. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o petycję z osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, uzasadnienie brzmi następująco. W dniu osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku wpłynęła do Rady Gminy Strachówka petycja adwokat Renaty Sutor w sprawie zmiany przepisów prawa. W zakresie zmiany powszechnie obowiązujących przepisów prawa podatkowego, prawa cywilnego, postępowania cywilnego, prawa gospodarczego, prawa dotyczącego mediów i zbiórek publicznych Rada Gminy Strachówka uznaje się za organ niewłaściwy i w tym zakresie przekazuje petycję Sejmowi Rzeczypospolitej Polskiej. W zakresie dotyczącym zmiany przepisów prawa miejscowego dotyczącym utworzenia nieodpłatnych miejsc parkingowych Rada Gminy Strachówka uznaje petycję za bezprzedmiotową, gdyż w gminie Strachówka wszystkie miejsca parkingowe są bezpłatne. Zatem przechodzimy do uchwały nr czternaście przez sto dwadzieścia siedem przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez adwokat Renata Sutor z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na podstawie artykułu sześć ustęp dwa i artykułu dziewięć ustęp dwa ustawy z dnia jedenastego lipca dwa tysiące czternastego roku o petycjach, Dziennik Ustaw dwa tysiące osiemnastego roku pozycja osiemset siedemdziesiąt z późniejszymi zmianami w związku z artykułem osiemnaście ustęp dwa punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Rada Gminy Strachówka uznaje się za organ niewłaściwy do rozpatrzenia petycji adwokat Renaty Sutor z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku dotyczącej zmiany powszechnie obowiązujących przepisów prawa podatkowego, prawa cywilnego, postępowania cywilnego, prawa gospodarczego, prawa dotyczącego mediów i zbiórek publicznych i w tym zakresie przekazuję petycję Sejmowi Rzeczypospolitej Polskiej. Ustęp drugi. W zakresie dotyczącym zmiany przepisów prawa miejscowego Rada Gminy Strachówka uznaje petycję za bezprzedmiotową z przyczyn zawartych w uzasadnieniu do petycji. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczący Rady Gminy Strachówka do przekazania petycji i zawiadomienia wnoszącego petycję o przekazaniu petycji i sposobie załatwienia sprawy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została jednogłośnie podjęta piętnastoma głosami.
Punkt trzynasty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez adwokat Renatę Sutor z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kontynuacja, yy, kontynuacja sprawy. Pan Przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji już sprawę przekazał. Dalej, yy, dlatego odczytam uchwałę numer czternaście przez sto dwadzieścia osiem przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Strachówka z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez adwokat Renatę Sutor z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na podstawie artykułu dziewięć ustęp dwa ustawy z dnia jedenastego lipca dwa tysiące czternastego roku o petycjach, Dziennik Ustaw z dwa tysiące